Siemano ludziska, z tej strony Wojciech i witam was w budowaniu składu w FIFA 14. Tak je, ha, hy, ha, hy, ha, hy. To jest mój pierwszy skład, jaki złożyłem, jaki zrobiłem, kupiłem i wiecie, no rozkminiłem, po prostu sam go zrobiłem. No wstępie powiem, że ten skład miał wyglądać zupełnie inaczej, to znaczy ta część miała tutaj być. Ta. Ale jak się okazało, zgranie już nie działa w ten sam sposób co kiedyś. Połączenia krajowe teraz liczą się tak samo jak połączenia ligowe. Czyli Danny, nie mając połączenia z Doumbią, nie miał pełnego zgrania. Tutaj była Argentyna, wiecie, o tu był Skok, o tu był Perez, tutaj to i to tak się łączyło ładnie. No ale chuj, no nie można tak zrobić, no trudno. Więc rozkminiłem skład w ten sposób. Zacznijmy od bramki. Wejdę sobie w bio i tak będę wam pokazywał. Thibaut Courtois, wiadomo, 88 łapania, 86 refleksu, 82 divingu, 84 positioning. Urósł centymetr przez rok. Genialny bramkarz, był w FIFA 13, wysoki, taki młody bramkarz, to jest zawsze kozak, więc będzie zajebisty, tak coś czuję. 4700 końców. No zaokrąglimy, no już nie będziemy zaokrąglać, wezmę sobie kalkulator i będę w trakcie liczył, ile cały skład kosztował, bo w sumie kogoś może to ciekawić, a ja sam w sumie chciałbym wiedzieć, ile wydałem na to gówno. Dalej. Benoit Angbwa. 5000 końców równo, 70 defending, 89 pace. Czarny jak, no nie wiem co, jak węgiel na Śląsku, tak prosto z kopalni, świeżutki, cieplutki. Pomimo tego ma 31 lat, lol. Ale za to ma wysoką pracowitość w obronie i średnią w ataku, więc jest takim dosyć defensywnym obrońcą. Ja za niego 5000 monet zapłaciłem, ale czuję, że warto, bo zawsze był kozakiem. Dalej, João Miranda de Souza Filho, czyli Miranda po prostu. Dostał sporego upgrade'a, teraz jego karta jest świecąca, 76 tempo, 80 defending, 83 heading. Kozak, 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 tylko tyle mogę powiedzieć. Patrząc po statystykach, no w zeszłym roku był kozakiem, a teraz ma jeszcze lepsze, więc czego by nie. Pepe 6100. No ludzie, no wszyscy znają Pepe. Jest agresywny, jest fajny, ma dobre pracowitości, również wysoką w obronie, dosyć szybki, wysoki, kozackie główki. Czego chcieć więcej od obrońcy, lol. Eliseu, szybki, dobre strzelanie. Ogólnie on był lewym pomocnikiem przez kilka lat, natomiast no chyba się przemienił pozycję w prawdziwym życiu. No i teraz tak jest, że jest lewym obrońcą. No i coś czuję, że będzie kozacki. On jest dużo bardziej ofensywny od Angwy, ale to znaczy, że będą się w miarę równoważyć.
Jucilei, on nie jest na pełnym zgraniu, jest na razie na zgraniu 9, znaczy na zgraniu 8, ale jeszcze kupuję ligę dla menadżera, on wtedy będzie na zgraniu 9, do tego muszę mu zmienić pozycję na CM, na SP inaczej i wtedy będzie na pełnym zgraniu, także tym się nie przejmujcie, on broń Boże nie będzie na 8 zgrania. Bo zauważyłem, że w tym roku jest tak, że faktycznie menadżer daje zgranie zawodnikom, więc będę używał menadżerów, to jest fakt. No i Jucilei jest silny, wysoki, szybki dosyć, no 80 tempa na SPD to jest szybki. Tiago, 4 gwiazdki sztuczek. No też taki bardziej defensywny, też wysoki, silny i tak dalej, także kozak ogólnie. Keisuke Honda, hehe, suke, suke, hehe. No, ale Keisuke Honda, no wszyscy go znają i kochają, szkoda tylko, że nie ma tych 4 gwiazdek, no ale i tak. Wysoka prędkość w ataku, niska w obronie, więc idealny na tą pozycję. 3 statystyki powyżej 80, do tego całkiem dobre główki, bardzo dobre podania. Jego wolne to już jest magia, nie? Kompletnie. Każdy wolny wchodzi tu, tam, z dupy, wszędzie wchodzi. No z dupy może nie wchodzi, bo nie wiem, co tam Honda lubi, ale wchodzi z każdego miejsca na boisku. Zoran Tosić. Nie Tosić, tylko Tosić. Serb, tak mi się zdaje. Sprawdźmy, tak mi się zdaje, że on jest Serbem. Lol. Serbia, tak. CSKA Moskwa, 4 gwiazdki trików, szybki, dobry dribbling. Lol. Coś zjebałem z kalkulatorem. Dobra, walić to. Zaraz osobno sobie policzę. 450 końców, no cóż. Taniutki, fajny i ten. Dobra, wrzucę wam do opisu ceny tych zawodników, bo teraz mi się nie chce tego robić. Seydou Doumbia, 91 tempo, 85 dribbling, 76 strzelanie, 73 główek, 1,78 m, 1800 końców. 4 gwiazdki trików, 4 gwiazdki słabszej nogi, dobre pracowitości. Geniusz, co roku jest zajebistym graczem. No i na końcu Danny 2300, 86 tempo, 87 dribbling, 81 passing, 75 shooting, 4 gwiazdki trików, 4 gwiazdki słabszej nogi i dobre pracowitości. Patrzę na tą drużynę i myślę sobie, że w tej 10. lidze to będę rozpierdalać wszystkich. To będzie skład pierwszy, jaki wam pokażę, jakim będę grał w mojej serii z Ultimate Team. O, coś czuję, że będzie ostro. Mamy tutaj tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięciogwiazdek. Chciałbym mieć czterech, pięć, trzech, czterech, czterech gwiazdkowców, 3 gwiazdki, on ma chyba dwie albo trzy. Eliseu ma na pewno trzy, Angbwa nie wiem, chyba ma też trzy. Ale walić już te trzy. Ale tak. Przy rzutach rożnych mamy dwóch kozackich środkowych obrońców, ewentualnie Jucilei, Tiago, też nie są niscy. Doumbia, również można na niego wrzucać, aczkolwiek obydwaj skrzydłowi są, na przykład on jest lewonożny, on jest prawonożny, czyli mogą schodzić do środka i strzelać finezyjne, a jak wiemy wszyscy finezyjne są overpowered, czyli są za mocne po prostu w tej Fifie. Mamy zajebistego wykonawcę rzutów wolnych. Zdaje mi się, że Danny też ma, znaczy Danny na pewno też ma dobre wolne, Tosić też ma dobre wolne i Tiago też mi się zdaje, że ma dobre wolne.
Dwóch defensywnych, solidnych zawodników, bardzo solidną defensywę i zajebistego bramkarza w bramce. Skład mi się zdaje idealnie zrównoważony. Pokażę wam teraz, jak wygląda zgranie. Tak, widzicie, ci zawodnicy, którzy mają wszystkie te na kolorowo, znaczy, że mają już 10 zgrania, tak? Inaczej, w ten sposób. 10 zgrania to są boosty już do wszystkiego. 9 zgrania to nie jest boost chyba do strzelania, ewentualnie do handlingu, czyli do łapania. Na 8 zgrania dodatkowo nie ma się pace'a, czyli to jest bardzo ważne najwyraźniej. Więc tu jeszcze na tych zawodnikach mam po 8, ale im to się zmieni. A resztą zawodników będę musiał zagrać 10 meczy i wtedy oni zyskają zgranie. A ja zrobię to w jeszcze inny sposób, bo kupię po prostu, znaczy do menadżera kupię ligę rosyjską i wtedy on będzie z ligi rosyjskiej Portugalczyk, czyli ci zawodnicy będą mieli połączenia te idealne, czyli będą mieć, znaczy połączenia idealne, będą mieć po prostu pełne zgranie i ci też będą mieć pełne zgranie. No oprócz o tych dwóch ziomalków, ale oni z czasem już sobie zbiorą, bo to w końcu bramkarz, środkowy obrońca. Dobra, żeby nie przedłużać, to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Pokażę wam jeszcze ostatni raz, bo się pytaliście jeszcze. Mam stroje Napoli, mam stroje Juventusu jako te podstawowe, mam stroje Evertonu, są kozackie tak koszulki, mam stroje Swansea City, mam stroje Leeds United, mam stroje São Paulo, mam stroje Freiburga. To os Freiburg, Swansea i Everton to będę chciał używać tego na przemian z tymi. Stadion to Emirates Stadium i herb to Rubin Kazań. Powtarzałem wam, że ten zajebisty jednorożco smok to jest Rubin Kazań, ale i tak się ludzie pytali, więc mówię wam teraz jeszcze raz. Także to było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, to wiecie co robić. Oczywiście, że wiecie co robić. Ewentualnie, jeżeli macie jakieś pomysły, co mogę zrobić, żeby ulepszyć ten skład, będę mieć też sporo końców za pana Ramosa, jak go sprzedam po premierze, więc zobaczymy. Także to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia już jutro. Siema.